Takie dymy, że jest potrzebna ochrona.
No dobra, kurwa. To ty?
Kurwa, jaki zmalałeś ostatnio.
Tak, malałeś, kurwa?
Albo pierdoliłem więcej towaru.
Mega.
Kurwa. To ty, kurwa?
No ja.
Czy brat?
Jebę tu plackami, mordo, wiesz?
A kurwa, to ty.
Chyba nam z gęby trochę.
To ty, kurwa.
No dobra, dawaj. Zróbmy to.
I w szczypce.
Alberto Simao kontra Paweł Tyburski. Rewanż na gali Fame 19
Czujesz jaki twardy? <laughs> Czujesz jaki twardy?
2 września.
Jakbyś to kurwa nie odebrał.
Bilety do kupienia na Fame MMA TV, tak samo jak i pay-per-view.
Kto ma większego bicka?
Dobra, to nie.
No kurwa.
Dobra, bez pizdy już, kurwa. Albercie, spójrz twarz, spójrz twarz.
Dobra, nie mów nic, bo zaraz będzie jak kurwa wtedy, co kurwa, żeś Paweł Tyburski zostanie na placki, kurwa.
Plackami. Żeś dojebał?
No dzisiaj kurwa to będzie. Pokaż kurwa siłę. No weź, pokaż siłę trochę, kurwa. Kurwa, taki słaby jesteś?
A, będzie. No, będzie. Tu, tu. O nie, sorry.
Ja to wszystko przyjmę tu, kurwa.
Dobrze, dobrze, ale nie ma coś.
No jak nie ma? Będzie faul, kurwa.
No.
<laughs> Nie będzie fair, kurwa.
Powodzenia, Albercik.
Ale jest naprawdę zbalansowanie jest.
Słuchajcie, kurwa, to będzie jedna z lepszych walk, kurwa, na tej gali, bo, kurwa, ja jestem w takiej formie, że nie, kurwa, nie będziemy.
Będzie. Może nie będziemy się od kurwów wyzywać, bo się lubimy, ale damy wam, kurwa, to, czego oczekujecie.
Tak jest.